25 godzin prawie że na nogach. No, włączaj się mapo. O co tu chodzi w ogóle? GPS mi wysiadł i nie wiem, czy trafiłem do dobrego hotelu. Robimy cygański prysznic w hotelu Arłamów po prostu. Nie ma tu w ogóle zasięgu. Nie wiem, czy przez tą burzę, która była. Zrobiliśmy to wspólnie. Tyna!
No bo pokazał w prawo.
Fest w prawo, to trzeba było zjechać w prawo. Boski kierowca. 10 km więcej. Czemu on nas tu pokierował? Ja nie wiem co dalej, no i co dalej? Dobra, no wysiadamy. <laughs> 956 km, prawie że 1000. Wow, pełna lodówa. 4:30 pobudka. I ogarnąłem się. I jest godzina 4:58, czyli pół godzinki na ogarnięcie się poranne. Nieważne. Ważne, <laughs> jeszcze raz może wam to streszczę. Jest 5 nad ranem, muszę być, jadę teraz po DJ-a, muszę być o 10 w Arłamowie, czyli to jest miejscowość było koło Rzeszowa, tam za Rzeszowem, pod Rzeszowem, prawie pod granicą z Ukrainą. Tam mam robotę od godziny 11 do godziny 20:30 powiedzmy, ale jadę z DJ-em. DJ gra do godziny 2 czy 3. Pakujemy się z powrotem. Myślę, że wyjedziemy z Arłamowa około 3 godziny. Jeśli dobrze nam pójdzie 4, 5, 6, 7, 7:30 powinienem być z powrotem w domu w Gliwicach. Justyna powinna być już spakowana, ja się tylko dopakuję. Pakujemy rzeczy i dzieciaki do auta i około godziny 9 wyjeżdżamy z Gliwic do Gdańska. 10, 11, 12, 13, 14, licząc 5 godzin do Gdańska. 14 z zapasem 15 powinniśmy być w Gdańsku w tym materiale. To jest chyba najdziwniejsza rzecz, jaką robię ostatnio, bo kiedyś robiłem takie rzeczy. Kiedyś się jechało i z Sopotu do Rzeszowa na event przez noc i rano się zapierniczało. No troszkę trzeba się wygimnastykować, żeby coś zarobić, więc jedziemy po DJ-a. Taki fajny przekrój społeczeństwa widzę teraz o godzinie 5. Na przykład tutaj ludzie szli z piwkiem, no to chyba jeszcze po, albo skądś wracają. Ludzie na przystanku już wstali i jadą na przykład do pracy, panie w Biedronce podobnie. Panowie widziałem na taksówce mocno zaziewani, to chyba jeszcze kończą nockę. Możecie napisać, czy tak wcześnie wstajecie na przykład o 5. A panowie na Daszyńskiego, <laughs> trzech panów, o 5:01 było, kładli styropian na ścianie. Ale to też zrozumiałe w sumie, wstali sobie wcześniej, żeby położyć, bo później jest ukrop i gorąco, no to już będą mogli sobie pić piwko. No, bo tak wyglądali, jakby chcieli o 12 pić piwko. Ale ważne, że się za robotę o 5 wzięli.
Śniadanko i do roboty. Ale byliśmy na stacji, jedliśmy sobie Subwaya, czyli najdroższą kanapkę, jaką mogliśmy sobie wyczarować na postoju. I jest nużąco, nużąco, bo cały czas jedziemy autostradą i jest <laughs> kryzys poranny o 8:20, ale jakoś wspólnie dajemy sobie radę. Sprzęt zapakowany w całym samochodzie. Godzina czasu, będziemy go rozkładać, zaczynać pracę. Oby nas kryzys już nie dopadł w ciągu dnia. Gratulacje, jesteś u celu, tak nam znak powiedział, więc jesteśmy, dojeżdżamy. Godzina 9:26, czyli pół godziny przed czasem, co nic nie znaczy, bo to nie znaczy, że wcześniej skończymy. Sprzęt rozłożony, godzina 10:21. Dzisiaj przez cały odcinek będę was informował, która jest godzina, bo <laughs> to jest taki challenge, którego chcę przejść, który chcę przejść, żeby po prostu przeżyć i zarobić pieniądze. Godzina 15, jesteśmy na półmetku imprezy. Półmetku, ciężko powiedzieć, że na półmetku, bo gramy dopiero 4 godziny. Przed nami jeszcze 2 godziny, później 2 godziny przerwy i elegancka oficjalna gala w hotelu w Arłamowie. A tak sobie gramy. Ludzie się bawią, piją piwko, piją nie tylko piwko. A my sobie tu ich zapowiadamy, konkursy, ogłoszenia, wyniki i część oficjalna do 2 w nocy. Jako że do naszego hotelu mamy pół godziny drogi, pół godziny w jedną i w drugą, a jest godzina 18, 17, nie wiem, która jest, 18, czyli na 19 byśmy za Chiny nie zdążyli, robimy cygański prysznic w hotelu Arłamów po prostu. <laughs> Umyjemy się, odświeżymy i nasmarujemy sobie brodę i będzie można iść dalej. Ja w ogóle mam fajny plecak, później wam o nim opowiem. O kurczę, już się ubrudził, nieważne, ale jest bardzo fajny i pojemny. I ma... Widziałeś kiedyś plecak z wtyczką USB? Patrz, kabel USB mam w środku, no. Mogę się podładować. Zapraszam na scenę przedstawicieli Zarządu Głównego, pana Stefana Wilusia oraz pana Ryszarda Piwowskiego, wiceprezesów zarządu. Zapraszam serdecznie i proszę o wielkie brawa. Pan Paweł, bo pan Paweł jest u góry, dobrze, i do nas dochodzi już z góry, szukał zejścia, dobrze. Nagrodźmy go wielkimi brawami jeszcze raz. Godzina 22, o matko jedyna, 18 tysięcy kroków. Godzina 22:20. Jadę do hotelu, szybka drzemka i o drugiej trzeba tu wrócić po DJ-a i sru do domu. Energii brak, ale jest świetnie. Jest taki przypał, wiem, że mnie nie widzicie, ale ja też nic nie widzę, bo jest mega ciemno, mega pada deszcz, jest burza z piorunami. GPS mi wysiadł i nie wiem, czy trafiłem do dobrego hotelu. W sumie jest jeden, ale adres miałem w ogóle zupełnie inny. Adres miałem do jakiejś restauracji, a miałem się dostać do hotelu. Jest jakieś światło.
Pokój 105, jedyny hotel jaki tu był. Dobrze, że go mijałem i jechałem tą drogą, bo tak to bym go nie odnalazł. Och, dobrze, że go mijałem, że mijałem ten hotel po drodze, bo z pamięci, a z pamięć mam dobrą fotograficzną, wiedziałem, że go minąłem, więc wiedziałem, jak do niego wrócić. Szybka drzemka, kąpiel, jeszcze szybka drzemka, za 3 godziny wstawanko. Jedziemy po DJ-a, 2:30 wyjazd, straszna droga tutaj do tego hotelu, bo pół godziny się tutaj tłukłem, więc... O Boże, widzimy się za chwilkę. Jest 2:33. Najgorsze jest to, że nie ma tu w ogóle zasięgu. Nie wiem, czy przez tą burzę, która była, czy po prostu jesteśmy na takim wypizdowie, że nie ma zasięgu. I wysłałem 2 SMS-y, jak kładłem się spać DJ-owi, że jakbym nie odpisywał, czy nie dzwonił, no to o 3:00 będę po ciebie. Tylko że te SMS-y jeszcze nie doszły. <laughs> Więc najgorsze, nie wiem po prostu, czy nie po prostu on nie dzwonił do mnie 56 razy, że kurde, wiesz co, przestałem grać albo cokolwiek, wracaj po mnie. Ale ja tutaj mam najlepszy scenariusz w głowie, że po prostu jest trzecia, skończyła się robota i trzeba po niego przyjechać, więc tak też będę jechał. Gdzie w ogóle nie mam internetu. Dobrze nie pada, ale się boję, że będę tutaj krążył przez 3 dni. Nie dość, że jest ciemno, to jeszcze nie wiem na co jechać. Nie wiem, czy serio coś się stało, ale... Kojarzę, że tędy jechałem, ale... Bo jechać na mapach offline. Nie, to musiałem jechać na... Nie wiem, dlaczego ten internet nie chce się włączyć tak długo. Albo tu walnęło w jakąś antenę, albo w tamtą stronę też jechałem bez GPS-u online. Zresetowałem telefon, bo może mówię, może to wina telefonu. A może tak, bo teraz się zaczęła szukać sieć. To może telefon się po prostu zwiesił. No jadę w czarnej dupie i cały czas jadę na pamięć, bo rozwinąłem sobie nitkę, kurczę, i rozsypałem wcześniej kilo ryżu i kilo cukru, żeby wiedzieć, jak dojechać do tego Arłamowa. Nie no, żartuję, po prostu jadę na czuja, bo myślę, że tak ta droga wyglądała. Ej, przed chwilą mi się włączyły mapy, dojeżdżam do skrzyżowania i mapy nie chcą się włączyć. A nie popatrzyłem, nie zerknąłem czy w prawo, czy w lewo. Ustrzyki Dolne, kurde no, chyba w tą. A dostałem już nawet 2 SMS od DJ-a. No, włączaj się mapo. O co tu chodzi w ogóle? Jest, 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 jest. Dojechałem do hotelu Arłamów i dostałem też wcześniej SMS-a, że mam podjechać od drugiej strony. Jest 3:02, więc myślę, że Sebastian skończył już granie, że będziemy mogli sobie oficjalnie z boczku podjechać po sprzęt, że ludzi tam już nie będzie. Zobaczymy.
Szósta godzina, jemy śniadanie w trasie, czyli Red Bull i chrupki. Chrupki też nie są dobrą decyzją o 6 rano, ale nie robię tego codziennie, tylko bardzo rzadko, bo od 2 lat nie miałem takiej sytuacji, żeby robić takie dziwne rzeczy, jak robię dzisiaj, czyli 25 godzin prawie że na nogach, bo jest 6 godzina, a wstałem wczoraj o 4:30. 7:15, 7:05 jesteśmy. Prędkość przelotowa 107 km na godzinę od uruchomienia silnika i spalanie 9,2. To jest normalnie rozbój w biały dzień. Zobaczcie, 403 km to jest od wyjazdu z hotelu do hotelu <laughs> i z hotelu do Gliwic 3 godziny 47. Bardzo dobry czas, bardzo. Co my tu w 3 godziny zajechaliśmy?
Najwidoczniej.
No siódma, o której wyjechaliśmy?
No mieliśmy być 7:30.
No, a wyjechaliśmy o której? 3:30? Później. 4:30, 5:30, 6:30. No, 3, 3,5. No to się zgadza wszystko. Dobra, robimy teraz przeładowanie sprzętu. Sprzęt wywalamy. Ładujemy siebie, czyli w sensie walizki i lecimy dalej. Dotarłszy do domu, dziecię me jedno czeka w foteliku, dziecię me drugie, czyli kobieta ta oto żółta czeka i dziecię trzecie tutaj.
Ja twoim dzieciem.
Samochód już zapakowany prawie że. I wygląda to niepokojąco, bo jest mało rzeczy. Rowerek się zmieścił, wózek.
Ja już nauczyłam się pakować.
O, nauczyłaś się dziewczyno Justyno pakować. No to świetnie. Ja też szybką kąpiel wziąłem i w ogóle plecaczek. Zapakowałem sobie pierwszy raz do niego laptopa. Jest zarąbisty, bo mam i laptopa, i kamerę, i wszystko w tym plecaku. I on się super otwiera na szerokości, patrzcie. Cały sprzęcik tutaj jest, tu jest jeszcze wrzucone GoPro. No cały sprzęt jeszcze do nagrywania jest tutaj w drugiej walizce. Wczoraj plecak mi służył jako kosmetyczka, a dzisiaj jako plecak na laptopa, więc jest fajny, uniwersalny. James Hook, link znajdziecie w opisie, jakbyście chcieli taki plecak sobie sprawić. Czapeczkę zakładamy. Oj, może sobie takie coś wezmę teraz do spanka. O.
Nie idziemy spać.
O, ja idę już.
Tato, zombie to.
Nie będziesz mi mówił, co mam robić. Od nas to wygląda aktualnie tak, że jest 5 godzin się wyświetla, 538 km. Ja na fotelu pasażera mimo wszystko robię tak, tak i...
Myślałem, że korka na bramkach nie będzie. Banany lecą w tle. Bo jest niedziela. I w ogóle zapomniałem, że jeszcze są korki tu na autostradzie, bo chyba już są te automatyczne bramki, co się otwierają tak jak na A4, nie? Jezu, jaki mam ten kurczak tutaj. Więc Justyna już je obiad, ale wolałbym zjeść coś bardziej pożywnego niż styropian.
W ogóle dzieci współpracują, bo Witek dał mi tak popalić dzisiaj w nocy, że jak normalnie ma dwie pobudki, to dzisiaj miał chyba z 30. Teraz sobie odsypiał, więc super. Ja jestem po Red Bullu, a Wojciech po drzemeczce.
Patrz, możesz sobie, Justyna, uruchomić tempomat i ale będzie ci sam jechał, nie będziesz musiał jechać.
Nie lubię tempomat. Ale mnie to stresuje, że on nie zahamuje, czyli że ja zahamuję, a nie rób tego.
Jak nie zahamuję? Patrz, jak sobie włączysz tu. O. No będzie ci jechał prędkością samochodu, no ale no jak naciskasz, to nie będzie, no.
To co mam robić?
Nic. I tak aż do bramek. On będzie ci jechał.
To jest creepy, nie lubię czegoś takiego.
On będzie ci jechał prędkością samochodu.
Nic nie naciskać?
<coughs> Nie, tylko musisz kontrolować kierownicę.
O.
On ci będzie sam hamował.
Jak nie zahamuję?
Nie ma opcji, żeby nie zahamował. A on będzie tak cały czas po prostu dojeżdżał do tego samochodu poprzedzającego.
<laughs> Straszne to jest.
No chyba że zahamuje już sam, to trzeba będzie go znowu ruszyć, nie? Bo wtedy, bo on się sam nie ruszy. Kolejny postój na stacji za nami, 50 litrów wlane, kolejny kupon na 30 groszy wykorzystany. Dzisiaj, że co?
To jest takie żałosne.
Że tyle, że korzysta?
Nie no, że...
No, że robią nas jak chcą po prostu. Czytamy sobie teraz informacje o naszym promie, którym będziemy płynąć. To jest Piper Bar na siódmym pokładzie. Prom się nazywa Nova Star, Polferries i
Co się stało, że ja nie mogę przytrzymać?
bo wiemy, że wypływamy o godzinie 18, musimy tam być 2 godziny szybciej, ale dostałem informację, że będziemy dopływać około godziny 9 do portu i nie wiemy, jak to wygląda, czy to trzeba wyjść z tego statku, czy można na nim zostać, czy trzeba równo wyjść o 9, czy można wyjść o 11, bo z jednej strony, no Justyna mówi, że można posiedzieć przecież na śniadaniu dłużej, a z drugiej strony jak auta będą poustawiane jeden za drugim.
No ale to tak nie masz jak auta, tylko pewnie masz do wyjazdu. Że masz drogę i masz parking, ala.
No, jak ja byłem kiedyś na promie, to oni upychali auto za autem.
To nie tak właśnie jak my jechaliśmy do Świnoujścia.
Tak samo.
Nie, na bank będzie parking.
No chyba płynąłem już promem kiedyś, no to ci mówię jak było, że tir za tirem układają, to są takie wielkie parkingi iluś tam poziomowe, chyba 6 poziomów jest parkingów, czy 5, no i auto za autem i później wsiadasz i on cię tak samo...
No to co, jak chcesz sobie wyjść o 9, to by było bez sensu.
No nie wiem, dlatego się zastanawiam, jak to wygląda. Mamy jakieś 5 minut jeszcze do portu Gdańsk. No, boski kierowca dowiózł nas prawie że do celu, bo jeszcze kawałeczek, ale zrobiliśmy to wspólnie. Justyna!
No bo pokazał w prawo przed chwilą.
Fest w prawo, bo to trzeba było zjechać w prawo.
No właśnie nie pokazuje.
No bo już jechałaś w lewo, no tam mamy port. Sztokholm, proszę bardzo. Boski kierowca. Super, 10 km więcej. O, to tam nasz statek. Pa, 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 stateczku. Ciężko to skomentować, naprawdę. No nie wiem, terminal promowy Westerplatte. No to chyba trzeba, ja tam pójdę po prostu, tu stań. A ja idę szukać, gdzie to się idzie. Dzień dobry. Ja mam na 4 osoby bilety i nie wiem co dalej. I przepływa się na którą godzinę tam na miejscu?
Prom wypływa 18 i będzie jutro 12.
12, bo coś słyszałem 9, nie 12. 12 na miejscu. I wypłynięcie znowu co? Trzeba się ustawić znowu o 16, tak? Czy co? Z tego pokoju to trzeba wszystko wynieść, czy to jest ten sam pokój?
To jest ta sama kabina, więc
Aha, zostawić, dobra, no o to mi chodziło. Jasne, ale rzeczy mogę zostawić w pokoju, tylko trzeba nową kartę później odebrać, żeby wrócić. Dobra. Stateczek już czeka, wiemy już wszystko, wypływamy o godzinie 18, o 16:30 musimy tam już wjechać, czyli ustawić się w tej kolejce, ale nie trzeba już w niej stać. Tak więc do portu dopłyniemy o godzinie 12, czyli nie o 9, tak jak było wcześniej mówiono, o 12, wypłynięcie o godzinie 18, czyli ile to jest godzin? O Jezu, 12, 13, 4, o Boże, to jest dużo godzin. Nie wiem teraz, bo z matematyką mam problemy po tej całej trasie, ale to jest dużo godzin. To jest 12 plus jeszcze trochę od 18, a to będą 2 do 20, 4, 6, 18 godzin. Wszystko wiem, tak, pani bardzo miła, wszystko mi wytłumaczyła. No zobaczy na filmie, już no nie będę <laughs> dwa razy nie będę tego tłumaczył, bo już raz wszystkim wytłumaczyłem, to się dowiesz.
No to to musi...
No mamy czas jeszcze z godzinkę, żeby wjechać tam o tej 16.
Aha, no to przejdziemy się.
Ej, co to jest? To jest drezyna? Można się drezyną przejechać? Jak to działa? Ej, czemu ta drezyna tu stoi i czeka? Czy to jest czyjaś drezyna, czy to jest taka ogólnodostępna drezyna? No, zostań tam.
No to ja muszę iść z drugiej. Siadaj.
A Wiciu zostanie biedny. Ej, serio? Czemu ta drezyna tu stoi? A, nie można? Myślimy, że możemy się przejechać drezyną. <laughs> To jest pana drezyna? I pan tak jeździ sobie tutaj? A że pan wozi ludzi? A, fajnie. Ale pierwszy raz w drezynie siedziałem. <laughs>
To wie pan co? Jeżeli chcecie, to tak. Tylko niech pan nie słucha.
No.
Tam jak jest ta drewniana budka, odkręca pan hamulec.
Aha.
Tylko tak, do znaku zakazu parkowania, tylko naprawdę nie dalej, bo niektórzy dalej jechali, nie?
Dobra, no.
I wracacie.
Dobra. Justyna, czekaj! Justyna, wynegocjowałem. Negocjacje przeszły pomyślnie, czekaj.
No, a możesz kamerę postawić na statywie, a nie tylko jedną... No teraz to szybko.
Nie no, bo to...
No jedną ręką, bo...
No ale co ci przyjdzie? To ty pompuj, no.
A jak mam zahamować?
Nie wiedziałem hamować.
Pojechaliśmy sobie teraz.
Jak się rozpędzimy samochód.
Nie, dobra.
Jak to się... No weź to zatrzymaj!
No to dobra, no to w drugą stronę po prostu.
Aha, dobra, okej. A Witek to...
Tato!
No i dobra, wracamy po Wicia. Uwaga, i teraz czekaj.
Mieszacie.
<laughs> Bo ty robisz bicki, Justyna. Przejechaliśmy się. Idziemy tam, do morza, chodź. I gaz, no, gaz. Przyszliśmy zobaczyć jeszcze morze za ten czas, tutaj od strony Westerplatte.
Co to jest?
Glony.
To jest?
Podciągasz gadki?
Tak?
Włazisz do wody?
Nie.
Zamocz stopy chociaż.
No czekaj, bo na kolano.
O nie, o nie. Nie jechaj moim motorem. Julek Kaczmarczyk, Witek Kaczmarczyk, Justyna Kaczmarczyk i Wojtek Kaczmarczyk.
No nie, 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 nie. Proszę tak nie mówić. Nie jestem. <laughs>
No i to są tak samo bilety do wejścia do pokoju.
Jak to szybko ugrał.
Mamy dzisiaj 956 km, prawie że 1101 km na godzinę średnia prędkość i 8,7 spalanko, czyli całkiem znośnie.
To ja.
To było szybko jechać 145 na godzinę, no to wiesz jakie to było spalanie na początku? 9,5. Jakbym nie krzyczał na ciebie, to byśmy dobili do 10. A przy 500 km 2 litry na 100 km to jest 10 litrów. To jest 70 zł na takiej podróży. To obiad mieliśmy za 40 zł. No ale no jaki obiad? No ja za niego płaciłem, więc sobie po prostu nie robi to różnicy, za ile on był. Czekamy na stateczek, znaczy stateczek już tutaj na nas czeka, a my czekamy na wjazd. Nasi fani zrobili sobie z nami jeszcze przed chwilą zdjęcie, pomogli nam nakręcić TikToka, którego też gdzieś zobaczycie w sieci na naszym koncie TikTokowym.
To nie jest piwo, to jest Red Bull. Mama piła, wiesz, żeby mieć siłę.
Czekamy i czekamy sobie na wjazd, ale już tylko uspokoiłem, że plusem jest to, tak mi się wydaje, że jeśli tu wjeżdżamy ostatni, to w Szwecji będziemy wyjeżdżali jedni z pierwszych, no bo będziemy z tyłu. Chyba że tak to nie działa. Kierowniku, kaj wjeżdżamy. Tu? Tu. Serio tu? Za ciężarówkami? Czemu on nas tu pokierował?
Czemu tutaj?
Ja nie wiem co dalej, no i co dalej? Walizki wyjmować?
Dalej nas pokierują.
No to kierował.
<laughs> No to...
Co to jest?
Dobra, no wysiadamy. <laughs>
Seba siada.
Nie, no nie wiem.
My tu pierwszy raz na tym statku i nie wiem, co się dzieje. No ale chyba już dalej nie pojedziemy, nie? Doszliśmy do takich wniosków, że trzeba po prostu zabrać wszystko, auto się tu zostawia, już się po niej nie wraca w czasie rejsu, więc bierzemy walizy i jedziemy. Julo, chodź. Jak tam?
Ej, wiecie, ja teraz zaczęłam mieć schiza, co będzie, jak będziemy mieli albo ty, albo we dwójkę
No, potem jedziemy windą.
Tu nie czyś tego, to są takie...
chorobę. Jak nie? Moja mama miała.
Na promie.
No.
Pan Paweł, szef wszystkich szefów, tutaj nas przed chwilką przywitał na recepcji. Powiedział, co się będzie działo. Jutro o 7:40 się z nim spotykam na kręcenie odcinka na kanał Do Roboty. A powiedział, a dzisiaj się zrelaksujcie, zjedzcie coś dobrego, odpocznijcie.
Niam, niamy, jemy.
<laughs> Spędźcie czas z rodziną. Mamy pokój 1002, tu mamy dopiero 505. <laughs> A tu 500 pokoi jeszcze.
Nie.
Nie, fajnie może pomoże. Nie, a tam już 1001, 1007, dobra. A tu kabiny dla psów. U, jakie ładne, różowe. 400, 440, pada w dół. 450, 455, 1001, 1002. Mamy to. Dotarliśmy. Otwieramy. Tam, dararam.
Trzeba zrobić buty?
No, <laughs> trzeba ściągnąć buty. Wiecie?
Bo tu jest łóżko takie, widzisz?
Tu jest Juluś, śpi tutaj, patrz.
Nie.
Juluś. Tu jest twoje łóżko.
Nie, tak wystawię.
O, Julo, idziesz tam? Czy dać ci drabinę, Julo?
Nie, postawić.
No patrz, chodź.
Chodź do łóżka.
Jezu,
Dobra, wchodź Julo do łóżka. Dobranoc.
Nie, ja nie.
To przetestuj na razie.
Gdzie
Wow!
No chodź.
Grusza Janusza tu mamy, zobaczcie. Grusza Janusza. Proszę, jaki piękny.
Jemy.
Szanowni Państwo, serdecznie witamy na pokładzie naszego promu. Mamy nadzieję, że rejs przez Bałtyk upłynie Państwu w miłej i przyjemnej atmosferze. W razie pytań lub wątpliwości prosimy o kontakt z recepcją.
Tato, to. Tato.
Ty już? Niam-niamy?
Tak.
Patrzcie, klapeczki. Tutaj. Cia, żel pod prysznic, wszystko jest. Otwieracz.
Chodź na łóżko swoje, dawaj do góry.
I mam... O jacie, my mamy widok na samym tym, Justyna, patrz. O matko.
Uuu, jestem wysoko.
Na 8. piętrze. Ale widok, co?
Wow. Czekajcie, zrobię wam zdjęcie.
Moi kochani, dotarliśmy do tego naszego pokoju po wielu pertraktacjach, po wielu kilometrach, po wielu przeżyciach w tym odcinku. Super, że dotarliście razem z nami, my jesteśmy szczęśliwi. I moi drodzy, dziękujemy, że byliście przez tą całą podróż z nami. My w tym okienku teraz będziemy się napawać, a drugi odcinek, który zobaczycie za jakieś 2-3 dni, będzie właśnie o całym naszym rejsie do Szwecji, bo jutro jedziemy do Sztokholmu.
Pan Paweł powiedział, jedziecie do Sztokholmu, tak? Jutro? <laughs> A ja mówię, no jedziemy.
Nie wiem.
Dzisiaj wszystko szło w idealnym czasie, tak jak to zaplanowałem 3 dni wcześniej, że tu będziemy o 10, tu będziemy o 8, tu będziemy o 15, 15, 16, to tak też było, więc...
Tam, tam, tam.
Wow, pełna lodówa. Zaraz zobaczymy. <laughs> Chyba już się poczęstował soczkiem. <laughs>
<laughs>
Hihihi.